Doktor Johanna Budwig była nominowana do Nagrody Nobla w dziedzinie medycyny sześciu razy i za to należy jej się pełen szacunek. W swojej karierze uleczyła dziewięćdziesiąt procent pacjentów chorych na raka, niezależnie od typu, bez żadnych toksyn i efektów ubocznych. Przez to była największym przeciwnikiem przemysłu farmaceutycznego i nuklearnego. Eksperci byli w szoku po jej sukcesie w latach pięćdziesiątych. Johanna mówiła, że odkryła lek na raka, ale lekarze w Stanach Zjednoczonych nie słuchali. Obserwowali tylko jej metodę i byli pod wrażeniem. Wielkie koncerny farmaceutyczne zarabiają miliardy na chorych ludziach. Dodatkowo nie chcą wynalezienia leku na raka, gdyż ta choroba daje im największe zyski, a w tej kwestii nie chcą zmian. Napromieniowanie, toksyny oraz kwasica to efekty leków i niedożywienia. Jest to też święta trójca nowotworowa. Kwasica jest ostatnim stadium i oznacza, że nasz organizm jest zbyt zakwaszony, aby przechowywać krew i korzystać z tlenu. Zdrowi ludzie mają około dziewięćdziesiąt osiem do stu procent tlenu we krwi, a ludzie chorzy na raka zaledwie sześćdziesiąt tlen jest zastępowany takimi związkami jak dwutlenek węgla. Ten deficyt tlenu bierze się z guzów, które mutują i potrzebują energii. Proces taki prowadzi do wydzielania toksyn, które pogłębiają kwasicę i deficyt tlenu. To może oczywiście skończyć się śmiercią. Tlen jest niezbędny, aby wyleczyć raka. Jest to fakt potwierdzony i udowodniony przez doktora Otto Warburga, zdobywcę Nagrody Nobla w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym. Protokół Budwig stymuluje poziom tlenu lepiej niż jakakolwiek inna terapia, przez co organizm zyskuje alkaliczność, a jego pH staje się neutralne. Kiedy tak się staje, zabijamy komórki rakowe. Protokół ten opiera się na siemieniu lnianym i twarogu. Budwig twierdziła, że dieta pozbawiona zdrowych tłuszczów jest główną przyczyną problemu, bo zmniejszają poziom tlenu w komórkach. Zastąpiła je zdrowym jedzeniem i zdrowymi tłuszczami. Propagowała też wychodzenie na słońce, czyli naturalne źródło witaminy D. Protokół Budwig składa się z dwóch faz. Pierwsza opiera się na białku i siarce z twarogu oraz kwasach omega trzy z siemienia lnianego. Bez tych składników nasz organizm dusi się, nawet gdy oddychamy normalnym powietrzem.
Spożywa się je drogą oralną, ale w przypadkach pacjentów terminalnych, Budwig używała wlewów doodbytniczych. Druga część jej protokołu to specjalna dieta, którą trzeba utrzymać przez sześć miesięcy, niezależnie od objawów. Więcej informacji znajdziesz na filmie poniżej. Lek, jedna szklanka twarogu, dwa pięć łyżek stołowych oleju lnianego lub dziesięć kapsułek lub jeden trzech łyżek stołowych świeżego siemienia. Te należy szybko wykorzystać, gdyż jełczeją. Odrobina pieprzu cayenne. Całość należy dobrze wymieszać i jeść codziennie. Mieszaj drewnianą łyżką, a nie metalową. Dieta. Brak cukru. Pij świeżo wyciśnięte soki. Brak zwierzęcych tłuszczów, brak sosów do sałatek, brak majonezu, brak mięsa nieorganicznego. Brak margaryny i masła. Pij świeże soki z selera, marchewki i buraków. Pij ciepłą herbatę trzy razy dziennie, winogronową, miętową, różaną. Słódź jedynie miodem. Unikaj słodzików. Spożywaj chemikaliów, ogranicz leki, brak napojów gazowanych, nie pij wody z kranu ani z butelek, przyrządzaj świeże, gotowane posiłki. Dodatkowe porady. Korzystaj z oleju lnianego, który był przechowywany z dala od ciepła, powietrza i światła. Musi być organiczny i tłoczony na zimno. Unikaj tłuszczów rybnych i kwasów omega trzy niepochodzących z lnu. Spożywaj suplementy chlorofilowe, pij zielone napoje, spożywaj codziennie pięć gramów witaminy C. Unikaj kosmetyków i kremów do opalania. Unikaj białego ryżu, białego chleba, białej soli, białego cukru, białej mąki i rzeczy zawierających chlor. Zastąp mydła, wybielacze i inne detergenty zdrowszymi rzeczami. Spożywaj łyżkę tłoczonego na zimno oleju kokosowego codziennie.
Te jagody to twoje skarby w ogrodzie. Żółta jagoda to mały, okrągły owoc o charakterystycznym słodkim smaku. Są koloru żółtego i mają powłokę przypominającą papierowy kokon. Jagody, okrągła, gładka powierzchnia. Młode owoce są zwykle zielone, ale dojrzałe stają się pomarańczowe. Na zewnątrz owocu znajduje się rusztowanie zakrywające zewnętrzną część jak latarnia. Dlatego lilia nazywana jest również drzewem latarniowym. Kiedy ta powłoka jest zgniatana, słychać pisk. W każdym bulwiastym owocu znajduje się wiele drobnych pestek, nerkowatych, jasnożółtych barw. Jagody soczyste, o wyrazistym smaku, czasem gorzkie. Wszystkie części rośliny są użyteczne, w tym korzenie, łodygi, liście i owoce. Jemioła jest zbierana o każdej porze roku. Po zbiorze można go używać w stanie świeżym lub wysuszonym do przechowywania. Dowiedz się o tym niesamowitym owocu i jego zaletach. Złota jagoda jest bardzo charakterystyczna dla Peru i Kolumbii. Miały one wielkie znaczenie w przeszłości i były uważane przez Inków za święte. W pierwszego wieku były one przeznaczone tylko dla ludzi z wysokiej klasy społecznej. Dziś są dostępne dla każdego, z dużymi nabywcami w Wielkiej Brytanii i Niemczech. Zobacz korzyści zdrowotne wynikające ze spożywania tego wspaniałego owocu, doskonałe źródło witamin A, B i C, świetny sposób na energetyzację naszego organizmu, idealny dla dzieci i sportowców. Wspierają rozwój organizmu, ponieważ zawiera więcej białka i fosforu. Doskonały środek moczopędny. Zwiększa poziom złego cholesterolu. Pomaga oczyścić krew. Popraw trawienie. Cić krew. Popraw trawienie.